Cześć, dotarły do mnie dzisiaj dwie paczki, jedna jest z Psistani, druga jest ze sklepu NobleDog, więc robimy sobie dzisiaj unboxing. W ogóle powiem Wam, że jestem w szoku, jak bardzo rozwinęły się dziewczyny z Psistani, bo ja je poznałam na wiosnę, na targach, które właśnie były w Łodzi. I od tamtego czasu minęło kilka miesięcy. Ja pamiętam, że one wtedy miały w ofercie obroże, smycze, szelki, takie podstawowe akcesoria. A dzisiaj wiem, co jest w tej paczce, bo w ogóle widziałam się z nimi ostatnio. Jest saszetka, słuchajcie, taka nerka na biodra. I ja ją widziałam już na żywo, bo byliśmy ostatnio na targach i to są w ogóle trzecie targi w Łodzi, w samej Łodzi, na których jest Psistań, więc mieliśmy okazję się znowu, znowu z nimi spotkać. I powiem Wam, że jestem pod wrażeniem, bo dziewczyny są naprawdę zaangażowane, jeżdżą po całej Polsce ze swoimi produktami. I w ogóle fajnie, że pojechałam na te targi, dlatego że miałam okazję zobaczyć te nerki na żywo, a ja zawsze mam problem z wyborem koloru, mam taką obsesję, że chciałabym mieć wszystko w komplecie i tak właśnie się wahałam, bo jak widzieliście też na moich poprzednich filmikach, widujecie zresztą te akcesoria na co dzień, to moje bordery mają różowe komplety, z kolei szetlandy mają niebieskie i z nerką miałam ten problem, czy iść w różowy, czy iść w niebieski i ostatecznie przełamałam się i nie będzie komplet i zdecydowałam się na wzór w kolorze fioletowym, więc otwieramy i już Wam pokazuję. Cyk. Chyba wszystko rozcięłam. Zaraz zobaczymy. Ok. Ok, voilà. W ten sposób e, prezentuje się pudełeczko. Tutaj detale w ogóle są super dopracowane. E, macie stempelek z Psistani na pudełeczku, naklejkę w środku. No w ogóle te paczuszki wyglądają pięknie, aż szkoda je rozrywać. Ops, ops, ops. Dobra. W środku e, wizytóweczka, mm, zawsze one są dołączone, więc fajnie, bo zawsze macie kontakt. I słuchajcie, pierwsza rzecz, która od razu, bo jeszcze nie tylko nerka tutaj jest, ale o tym opowiem Wam za chwilę. Pierwsza rzecz, która jest, to jest właśnie ta nereczka, którą ja ją widziałam na żywo i powiem Wam, że jestem naprawdę pod wrażeniem tej nerki, bo jest tak kompleksowa. Dziewczyny chyba pomyślały po prostu o każdym aspekcie, jeżeli chodzi właśnie o tą nerkę. Więc zacznijmy sobie od tego, że ma normalnie dużą, główną kieszeń, która w środku jest podzielona na dwie części. Macie też kieszeń z tyłu, więc tutaj możecie sobie wsadzić telefon albo jakąś, nie wiem, gotówkę, portfelik, taka, wiecie, kieszonka na złodzieja, że nic Wam nie wypadnie i nikt Wam nic nie wyciągnie. Więc to już są dwie duże kieszonki. I słuchajcie, oprócz tych kieszonek są jeszcze dwie kieszonki, mini kieszonki z przodu. Jest kieszonka ze ściągaczem na smakołyki. Ja zawsze bardzo lubię, jak te kieszonki właśnie albo saszetki na smakołyki są albo ze ściągaczem, albo z jakąś gumką, bo ja z psami spaceruję cały rok, zimą nie robię wyjątków i zimą, jak mi zamarzną ręce i przejadę po takim ekspresie smaku, to po prostu wspaniałe uczucie, nie polecam go przeżyć, więc ta gumka i ten ściągacz super.
Drugi, ten pojemniczek, który tutaj mamy, to jest pojemniczek na woreczki, więc mamy wszystko tutaj na froncie. Są woreczki, są smakołyki i <laughs> słuchajcie dalej, na dole macie taki paseczek, w którym jest logo i to nie jest tylko paseczek na logo. To jest też takie miejsce, gdzie można sobie ulokować zabawkę. Ja na pewno też zrobię takiego shorta, gdzie będzie pokazane, co się do niej mieści, co gdzie pakuję. Więc tutaj możemy sobie zaczepić szarpak albo piłkę na sznurku, więc to jest super sprawa. I to jeszcze nie jest koniec, słuchajcie. Mamy tutaj mm, przypinkę, do której możemy sobie przymocować klucze, jakieś rzeczy, które można właśnie zapiąć o taki karabinczyk, więc to jest jeden karabinczyk, który jest z prawej strony, a z drugiej strony jest dodatkowy karabinczyk i ten jest taki, że możemy sobie do niego przypiąć miseczkę na wodę, piłkę, ażurkę, więc no wyobraźnia Was ogranicza, ale naprawdę ta nerka jest kompleksowa i ma wszystko to, czego tak naprawdę potrzeba w nerce, chyba że macie jeszcze jakieś sugestie, to myślę, że dziewczyny z Psistani z chęcią je przyjmą, co jeszcze można by do niej dodać, ale powiem Wam, że ja patrząc na nią, naprawdę chyba już nic więcej bym nie dodała, bo na przykład jeżeli chodzi o to miejsce na szarpek, to ja w ogóle bym nawet nie wpadła na coś takiego. I co mamy dalej, słuchajcie? Dalej mamy przypinki do pasów. I ja akurat już mam w kolorach, w których to posiadam komplety. Tutaj jest ta większa przypinka, jak dobrze widzę, tak. Większa jest dla borderów właśnie różowa, bo one też są w różnych rozmiarach, jeżeli chodzi o szerokość taśmy. I mniejsza przypinka, wpinka do pasów jest właśnie dla Shetlandów. Ja mam po jednej, dlatego że często dzielę psy i zawsze rano teraz z nimi chodzę na taki dłuższy spacer, gdzie zabieram całą czwórkę, a po południu czasem się umawiam ze znajomymi, jedziemy do parku, wtedy dzielę sobie psy na grupy, dlatego że jest tak po prostu bezpiecznie i nie muszę mieć oczu dookoła głowy. I też często jak moje psy mają treningi, to po prostu dzielę je, że jedna partia <laughs> moich psów, jakkolwiek to brzmi, dwa z nich mają po prostu trening, więc to już jest jakaś aktywność dodatkowa oprócz spaceru i żeby ich nie przestymulowywać i żeby cały dzień nie były w biegu, to wtedy po prostu pozostałą dwójkę zabieram ze sobą na spacer i tak się właśnie dzielimy. Więc e, dlatego przypinki mam dwie i też jak jedziemy w dłuższe trasy, na przykład za granicę albo na jakieś zawody, to też nie zawsze mam ze sobą cztery psy, a jak mam cztery, to na tylnym siedzeniu się nie mieszczą i wtedy dodatkowo bierzemy klatki. Ale ostatnio zmieniłam właśnie auto, bo wcześniej w ogóle miałam duże auto i woziłam wszystkie psy w klatkach, ale ze względu na wiele <laughs> względów musiałam to auto zmienić na kombi i właśnie zamówiłam też pokrowiec na tylną kanapę, który Wam pokażę później. I w związku z tym, że zamówiłam właśnie pokrowiec, to domówiłam też wpinki, które właśnie robią dziewczyny w Psistani. I tutaj wracam do tego, co powiedziałam na początku. W ogóle jestem pod wrażeniem, bo dziewczyny zaczynały od obroży smyczy i cały czas poszerzają swoją ofertę, przyjmują wszystkie pomysły i naprawdę dużo nowych rzeczy znajdziecie teraz w Psistani. Ja też ostatnio Wam pokazywałam bardzo fajne takie małe saszetki na smakołyki, które można też przypiąć do smyczy. Jak się wychodzi na szybki spacer, to zawsze takie smaczki są pod ręką, a wtedy najbardziej się przydają.
Więc naprawdę oferta jest super kompleksowa, polecam Wam zajrzeć teraz właśnie do dziewczyn na stronę psistań kropka p l. Saszetki już są tam dostępne i macie też oczywiście rabat z kodem Paulina i Psy dziesięć. Ja też ten rabatowy kodzik Wam tutaj przypnę w opisie. Słuchajcie, jeszcze oglądam sobie z bliska tą saszetkę i o nie wszystkim <laughs> wspomniałam. Nie wspomniałam jeszcze o tym, że są tutaj dwa dodatkowe takie okucia oczka, do których też możecie coś przypiąć. Możecie przypiąć na przykład dwie smycze w ogóle tutaj. I to, o czym nie wspomniałam, co jest może dość oczywiste, ale nie dla wszystkich, jest też regulacja, więc możecie sobie bez problemu wyregulować tą nerkę i ja zawsze zachwalam w ogóle <laughs> regulację z Psistani, dlatego że te ich taśmy są śliskie i ja nigdy nie mam problemu, żeby wyregulować obroże, szelki, właśnie tego typu akcesoria, a przy innych firmach niestety często sobie po prostu paznokcie na tym łamałam. A tutaj te taśmy są w ogóle bardzo przyjemne, super suną i mimo że ten e, regulator, <laughs> nie wiem jak to nazwać, to okucie, zostaje w miejscu, to możecie sobie bez problemu nim manipulować i nie jest tak, że gdzieś to się blokuje po prostu na szorstkiej, takiej tępej taśmie. Przechodzimy teraz do drugiej paczki. Ta paczka jest ze sklepu NobleDog i to też jest firma, z której już wcześniej mieliśmy akcesoria. Możecie ją kojarzyć z naszych poprzednich filmików, szczególnie tam, gdzie były właśnie kule węchowe, bo te kule węchowe są właśnie z NobleDog i one nam się też super sprawdziły. Ja już miałam okazję je też prać w pralce wielokrotnie, ja wszystko piorę w pralce. Łóżeczka, zabawki, smycze, szelki i to jest absolutny test, czy jest to wytrzymałe i mogę Wam powiedzieć, że jest wytrzymałe, więc jeżeli się zastanawiacie nad higieną właśnie takich kul i mat węchowych, to na pewno te ze sklepu NobleDog można prać, bo ja osobiście to przetestowałam. Ok, otwieramy sobie paczuszkę i tu jest to samo, co w Psistani. Zobaczcie, zaraz Wam pokażę do kamery. Jest po prostu tak pięknie to spakowane, są naklejki, są szczegóły, więc to jest kolejna firma, z którą ja współpracuję, która po prostu dba o każdy detal i widać, że to, co robi, po prostu kocha i jak otwieracie tą paczkę, to aż szkoda ją rozrywać, tak wszystko jest ładnie zapakowane. Ale otwieramy i już Wam pokazuję, co my tutaj mamy. I tak, pierwsza rzecz, która jest, to są treserki z indyka. My już mieliśmy te treserki, nie jestem pewna, czy były z indyka, być może mieliśmy inny smak, ale one są w ogóle bardzo fajne, bo mimo że się wydają dość duże, to bardzo fajnie się je dzieli, w sensie one nie mają takiej struktury, że się kruszą, tylko można je podzielić na takie paski, się od nich odrywa, e, więc są fajne, ja zawsze je biorę i mam przy sobie na spacerze, jak biorę bordery i szetlandy na ten główny spacer, to wtedy odrywam mniejszy kawałek dla szetlanda i większy kawałek dla bordera, bo no różnica przy moich psach jest dość spora. Szetlandy ważą około pięć kilo, bordery takie są dość większe, jeżeli chodzi o suczki borderów, bo są pod dwadzieścia, bym nawet powiedziała takie szesnaście, osiemnaście.
Więc im daję większy kawałek, żeby coś poczuły, więc to jest super opcja, jak macie właśnie psy o różnej wielkości. I lecimy dalej. Mamy naturalne gryzaki, które też dostaniecie w sklepie NobleDog. Tutaj mamy uszka sarny. Szczególnie Sassy w ogóle u mnie jest teraz w takiej fazie, że ona by wszystko <laughs> chciała gryźć i mimo, że skończyła już rok i dawno wymieniła zęby, to ja cały czas muszę jej te gryzaki podawać i to jest taki w sumie mój jedyny pies, który ma taką silną potrzebę gryzienia, bo jeżeli jej nie podam tych gryzaków, to znajdzie sobie alternatywę. Ostatnio byliśmy w ogóle w Ikea, kupowaliśmy właśnie jakiś tam mebel, Damian go składał i zostawiliśmy ten karton <laughs> i ja gdzieś też poszłam, on też poszedł, wracamy i po prostu ona jak ten termit rozgryzła wszystko, przemieliła jak niszczarka do papieru, więc zdecydowanie gryzaki u niej to jest taki must have. Są takie psy, wiecie, które mają silną potrzebę gryzienia i ona z wiekiem szczenięcym nie ustaje, więc idealne są właśnie dla nich naturalne gryzaki. I tutaj mamy to ucho sarny i kolejny gryzak to są żwacze wołowe, taki klasyk <laughs> śmierdziuszek bym powiedziała, coś, czego żaden właściciel nie lubi wąchać, a każdy pies uwielbia. I w ogóle powiem Wam też, że te żwacze wołowe, jeżeli macie szczeniaka, to one są super dla takich szczeniaków, które jedzą śmieci różnego rodzaju na spacerach, rzeczy, których jeść nie powinny. To bardzo często jest to kwestia wyjałowienia trochę tej flory jelitowej i te śmierduchy, które dostają w domu, pomagają im zaspokoić tą potrzebę eksplorowania wszystkiego, co śmierdzące i później nie mają aż takiej tendencji do zbierania śmieci na spacerach. Okej, mamy tutaj dalej. O, paczki z kas... Co ja gadam? Paczki, paczki? Czekajcie, muszę się skupić. E, paski z piersi kaczki. Okej, to było trudne. E, ja już wcześniej też miałam fileciki z kaczki, one też są super. Ta kaczka jest w ogóle bardzo mięciutka i fajnie się ją kroi. Ja ją używałam też do Manersa, czyli tej takiej mojej maszynki na jedzenie, którą biorę ze sobą na treningi. E, wtedy właśnie używałam też tych smaczków, więc one to są kolejne z serii, tak samo jak te treserki z indyka. Jeżeli macie małego psa, to możecie sobie właśnie takie paski zakupić i łatwo się je kroi, więc możecie sobie dostosować, czy chcecie mniejsze, czy chcecie większe, czy może chcecie miks, bo ja też czasem posiadam po prostu miks w saszetce i stopniuję te nagrody, patrząc na wysiłek mojego psa, więc wiecie, jak wróci, ale w sumie nie miał nic lepszego do roboty, to dostaje mniejszy kąsek, ale jak miał coś interesującego, z czego zrezygnował na moją korzyść, to wtedy mam w zanadrzu na przykład pół takiego paseczka, żeby go faktycznie nagrodzić za ten bardzo duży wysiłek, który włożył. Okej, słuchajcie, o jeszcze zobaczcie, jest coś dla mnie, jest krówka. Dziękuję serdecznie <laughs> za to, że ktoś o mnie pomyślał, bo w większości e, rzeczy, które Wam pokazuję, są dla psów, ale ja też tutaj jestem i bardzo doceniam takie gesty. E, Okej, lecimy dalej, mamy przysmaczki, one są chyba z koniny, bo jest napisane horse, więc myślę, że to nie jest nazwa własna.
Tych nie miałam wcześniej, więc będziemy testować. Są dość miękkie, tak jak sobie teraz macam. Zaraz zobaczę skład. Mm, tak, to jest konina, słuchajcie. Więc to są przysmaczki z koniny. One są już pokrojone na takie dość mniejsze cząstki, więc będą też spoko jako takie typowe smaczki, treserki dla większych psów. Zobaczę później, jak się kroją i też na pewno do Was wrócę z informacją. I słuchajcie, dalej mamy coś, co miałam już wcześniej. I to są karmy, karmy, przysmaczki. Przysmaczki do zabawek węchowych. Zobaczcie, mamy tutaj trzy smaki. Już Wam pokazuję. O, i jeszcze zobaczcie, jeszcze jeden cukiereczek dla mnie. I to chyba jest oranżada jeszcze dla mnie. To jest oranżada herbatka, dobra. Kiedyś były takie oranżady, słuchajcie, w proszku, jak ja byłam dzieckiem. I nikt oczywiście ich nie traktował jako oranżady, tak się je wsypywało po prostu do buzi ten proszek. Ale to jest akurat herbatka. Jest jeszcze jeden cukiereczek. To jest Bim Bom. Coś mi mówi to Bim Bom. Później skosztuję i zobaczę. Jakaś znajoma nazwa, ale nieznajomy, nie kojarzę jakoś smaku. Ok, wracamy, wracamy do tematu, tak? Jesteśmy tutaj dla psów. Jeżeli chodzi o te przysmaczki, mamy tutaj kaczkę, króliczka i indyczka. To są przysmaki do zabawek węchowych, które nie brudzą i mimo, że mają fajny, intensywny zapach, to są takie dość suche. One mi trochę przypominają taką karmę, jak one się nazywają, tłoczone na zimno. To jest właśnie ta karma, taka jak dla królika też, albo właśnie dla gryzoni, też często są w ten sposób tłoczone. Może one są tłoczone na zimno, nie wiem, czy jest jakaś informacja w opisie. Nie ma, ale podejrzewam, że to może być, może być sposób ich wytwarzania. Tak czy inaczej, one są super do zabawek węchowych, bo nie zostawiają jakichś takich, wiecie, bardzo brudnych śladów, więc pies wie, w którym miejscu dokładnie jest smakołyk. I naprawdę się nie kruszą, nie wypadają, nie jest tak, że wiecie, później zostawają, zosta, zosta, zostają, zostają okruchy w tej zabawce i pies po prostu ją wylizuje i szuka po tych okruchach i nie wie, gdzie tak naprawdę jest smakołyk. Te się nie kruszą, więc naprawdę mogę Wam polecić, jeżeli macie maty albo kule węchowe, to się super sprawdzi właśnie do wypełnienia. Dobra, testujemy jeszcze ten cukiereczek Bim Bom. E, truskawka jest narysowana, teraz się zczaiłam, to jest chyba landrynka, ale zaraz Wam powiem, jak smakuje. Wydaje mi się, że kiedyś były takie cukierki, też miały chyba nazwę Bim, nie wiem czy Bim Bom, ale coś podobnego. I one były takie mm, czekoladowe, ale strzelające. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. Mm. Mówię Wam, znam skądś ten cukierek. To jest taka mm, landrynka, ale jakby miękka na zewnątrz. Skądś kojarzę ten smak. Więc coś mi świta, ale to jakieś stare wspomnienia <laughs> chyba muszą być. Bo i nazwa mi się kojarzy, ale jakoś mi się nie łączy. Ale często ja mam tak, że mylę dwie podobne rzeczy. Więc pewnie złączyłam jeden cukierek z drugim cukierkiem i próbowałam stworzyć z niego jeden. Robię to cały czas. I to wszystko na dzisiaj. Słuchajcie, jeżeli chodzi o unboxing. Także dziękuję Wam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania, sorry, że mówię z tym cukierkiem. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie produktów, to zadajcie je w komentarzach. Ja na pewno do Was wrócę.
Bardzo dobry cukierek. Wrócę do Was z informacją, jeżeli będę wiedziała, a nawet jeżeli nie będę wiedziała, to po prostu zapytam albo ze sklepu NobleDog, albo dziewczyny z Psistani i na pewno do Was wrócę i odpowiem na wszystkie pytania. Słuchajcie, ja już wiem, skąd znam te cukierki. To są takie cukierki, że na zewnątrz jest landrynka, a w środku jest taka gumoklejko żujka. To stąd znam te cukierki.